Wśród nocnej ciszy
Hej, kolenda, kolenda! A jakże wiekowa ta forma ogólnie pojętego zwyczaju, obyczaju, jakże ona miała wiele odsłon. Najbardziej znana to śpiewanie. Wrosły w nas, utkwiły w pamięci, przeniknęły do szpiku kości tradycyjne, starodawne melodie. Dziś także wielu znakomitych artystów przedstawia własne aranżacje kolęd. Wśród nich wymienić warto rodzinę Pospieszalskich, Krzysztofa Krawczyka, Annę Marię Jopek, Justynę Steczkowską, no i oczywiście zespół Pro Domo. Przed nami grupa Pro Domo i pierwszy utwór Jest taki dzień.
Raz, dwa, trzy, cztery. Jest taki dzień, choć grudniowy, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszystkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, w którym już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru, płatku śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok składa Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru, płatku śniegu. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru, płatku śniegu.
Witam wszystkich mieszkańców dzielnicy Białobrzegi oraz wszystkich Państwa, którzy zechcieli właśnie dzisiaj do nas na koncert bożonarodzeniowy zawitać.
Cicha noc. Pierwsze jej wykonanie datuje się na rok 1818.
Cicha noc, święta noc, pastuszkowie odbyciu biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pień. Gdzie się spełnił cud? Gdzie się spełnił cud?
Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win.
2 lata temu zagraliśmy w swoich przeróbkach 6 kolęd w trakcie koncertu kolęd i pastorałek i to dało nam takiego kopa na przyszłość. Trwało to prawie 2 lata, żeby ponownie wrócić do tematu i w tym roku udało nam się zrealizować samodzielny koncert. 15 kolęd i pastorałek w naszych pomysłach aranżacyjnych, które dawały klimat i trochę jazzowy, trochę latino, trochę boogie, a i troszkę rockowy, ostry. Taka forma podania rzeczy, które znamy wszyscy, troszkę inaczej.
A teraz jedna z najstarszych kolęd. Powstała najprawdopodobniej w środowisku zawodowych poetów i muzyków. Czas powstania odległy barok. Nowe oblicze natomiast przedstawia się tak.
Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności, promieni swej drogi. Aniołowie się radują, niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy wśród zwierzęli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel swego świata, Odkupiciel. Gloria, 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 in excelsis Deo.
Śpiewajcie z nami.
O niebieskie duchy i posłowie nieba, powiedzcież wyraźniej, co nam czynić trzeba, bo my nic nie pojmujemy, ledwo Ojca użyjemy. Gloria, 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 in excelsis Deo. Idźcie do Betlejem, gdzie dziecię zrodzone, pieluszki powite, w żłobie położone. Oddajcie mu pokłon boski, on osłodzi wasze troski. Gloria, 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 in excelsis Deo. Opa!
To było z wielką mocą, radością, skocznie i z wielkim weselem, gdy się Chrystus rodzi.
A ja mam szaloną prośbę do Państwa. Obiecałem, że nie będę nic do mikrofonu mówił, ale ta się prosi powiedzieć. Śpiewajcie z nami, wy jesteście najważniejszymi naszymi gośćmi. Śpiewajcie z nami kolędę.
Dokładnie tak. Wspólne kolędowanie na tym właśnie polega.
A jak nie będziecie śpiewać, to rozdamy wam instrumenty.
Posłuchajmy dzisiaj w Betlejem i przybieżeli do Betlejem.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Pana Maryja, Panna dzieciątko piastuje i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Choć stajeneczce, Panna syna rodzi, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.